Dobry, witam was z powrotem. Jestem Ptacka Alone. Zbieram rocki Alone, a nawet te, te ptacki Alony. I jest bardzo fajnie, przyjemnie. O, to jest grób. To tak niedobrze trochę, bo nie mogę czopować tego, to jest dziwne. No okej, nieważne. Kusi, aby to rozkopać czymś, ale nie wiem czym za bardzo, więc ach, pominę to, pominę to. Oh shit, zepsuło mi się to. O. Pada. Oh shit. Co to znaczy, że pada? Gdybym miał ognisko, to by zgasło, tak? Potencjalnie. Okej. Mam trochę nasionek, dokładnie to chyba trzy. Super. Eee, no to fajnie. Chyba mogę to zasadzić i to coś mi wyrośnie z tego. Pewnie tak. O! Świnie! Cześć świnie, nie wiem co mam z wami zrobić. A, to droga prowadziła do świń. A jestem debilem. Oh shit. Um, tak. <laughs> Ale mają fajne mordki, ale beka. Okej, mózg mi się psuje, więc możemy coś... Możemy zabrać jakieś kwiatki ładne. Ale fajnie, mój mózg się naprawia. Aha. Czerwony grzybek, cześć czerwony grzyb, do którego nie wiem, do czego służy. Okej, fajnie. Dobrze robić domki przy grobach. O kurwa. O kurwa. Czy to był piorun? Shit. That's my space. Okay. Okay, no problem, man. No problem. Um, hmm. O, shit. Co to było? Tak se przeleciał przede mną. To jest Pine cone. A, nie zebrałem tego wcześniej. Okej. Moje niedopatrzenie. Idziemy ścieżką dalej. <gasps> O, shit. Gold nugget. Nugget, kurde. O kurde, gold nugget. Again. O kurde, groby. O kurde, wszędzie groby. O kurde. Przydałoby się, jakbym zebrał trochę jedzenka. Jedzonka, jedzonka, jedzenka, hehe. Ale nie wiem jak. Nie wiem skąd. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego. A po co to nawet wiem, ale nie powiem, chociaż pewnie się domyślacie. O shit, co to jest? Hehe. Jak nie wiem co to jest, to czas to rozkopać, ją. To taka dziura. Sinkhole. Tylko do czego to służy? A jak tam wejdę, to wrócę? Może nie wrócę.
Uuuu. Wyczuwam nether. <laughs> Beka. Ale jaja, nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Kto by się spodziewał? O shit. Czy ja tu powinien być? Nie wiem. O kurwa! O, uff. Dobra, to wraca, jak tam podejdę. Super. Ale, ale jak to? To, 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 to ja bym to wyrzucił i to bym zebrał. Wypadałoby, wypadałoby zrobić plecaczyk. Tu nie ma nocy. Co to kurwa było? Oh my god! Boję się, boję się, naprawdę się boję. To jest smutne, bo ja nie wiem, co tam się dzieje. O, robi się noc. Coraz, coraz tam, coraz ciemniej. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Oj. Oh my fucking god. Oh my god. A, mamo. Mamo, ratuj. Shit happens. Okej, biegniemy sobie spokojnie dalej. Już, ja już tam wszystko ogarniam, ładnie wszystko mija tutaj. Ja naprawdę jestem szczęśliwym człowiekiem. No, no nie mam się czego tutaj obawiać. O, piasek, fajnie, bardzo fajnie. Nie mam się czego bać tutaj. Wszystko jest dobrze, wszyscy są przyjaźni, tu nie ma wojny. Tu nie ma wojny, tu wszyscy, wszyscy sobie pomagają, wszyscy są przyjaciółmi. Okej, to jest dobry teren w sumie. Bardzo mi się podoba, jest dużo tych, tych, tych dziurek fajnych. Hehe, dziurki, hehe. Czajcie, dziurki, no nieważne. Nie, da, nie udało się żart, dobra. Rozumiem. O, Flint, hello. To jest dobry teren, to jest naprawdę dobry teren, mi się podoba ten teren, bo tam są te dziurki, dziurki, hehe. Ale tutaj są też lepsze rzeczy. Tu drzewa, tam, o, tu, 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 rabbit hole, wszystkie. Um, tak mi się wydaje, że tutaj będzie dobre miejsce. Okej. Okej, dobrze postawiłem, czy nie? Czy może bardziej tutaj? Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy dobrze to zrobiłem.
Hmm. Ej, to aż wymaga sześciu tych. A ja nie zbierałem tego. Oh my god. Ale to było słabe. Ale jest tu w uj tego wszystkiego. O, tam też jest. Tam na tej pierwszej mapie, tam co na początku byłem, to o Jezu, tam trzeba wrócić. Tak bardzo trzeba tam wrócić. Okej. No dobra. O, jestem głodny. Zjadłem sobie coś. To ugotujmy. Czuję, że te, te grzybki to nie, niejadalne w tej chwili. Nie dla mnie. Nie dla psa kiełbasa, kurde, no. Może powinien mieć jakąś motykę czy coś. Hammer. Mogę oddalać, o lol. Aż się chmury pojawiają, ale fajny efekt. Mogę zrobić F P S-a? Nie mogę, no ale oddalę. Eee, oh shit. I'm so hungry. Oh my god. Why? Tell me. Dobra. Trzy. I więcej dzisiaj nie zjesz. Stary, będziesz gruby. Na noc się nie je. Mama cię nie uczyła. Mózg się psuje. Oh fuck. Kwiatka zebrałem. Mózg się już się tak nie psuje. Dobra, czyli od teraz tutaj będzie mój, mój house. Okej, okej. Okej. Okay. Mam, mogę kolejną pułapkę zrobić? Tak, tak. Okej, dobra. Mam nadzieję, że to działa. Bo nie wiem, czy to jest jednorazowe, czy, czy te dziurki będą cały czas się wypełniać. What the fuck, ale to dziwnie brzmi. Eee, e, no, ten tego, no. E, mam nadzieję, że te króliczki i zajączki będą wracać. O kurde, nie, chyba nie tutaj. Tak tutaj powinienem chyba, co? Okej, dobra. To zbieramy dalej. Dobra, mam kolejną. Gdzie kolejną pułapkę położyć? A... Najlepiej blisko tamtych chyba poprzednich, co? Tak żeby łatwiej było to wszystko... O, złapało się. O lol. O lol. Eee... Mam zająca. <laughs> To tak. Szybko idę postawić pułapkę. Chyba nie dokładnie położyłem. Gdzieś, o tutaj, o. Idealnie. I teraz idę zebrać moje kamyczki. I teraz wypadałoby, jakbym zrobił plecaczek. Ale jak zrobić plecaczek? Nie wiem. Nie wiem. Ale za to mam tego, nuggetsy, <laughs> hehe, nuggetsy, czajcie, nuggetsy. Nieważne, żart się znowu nie udał. Kurde. Um, na szczęście mam trochę gold nuggetów, żeby sobie zrobić Science Machine. Tylko gdzie ją postawić? To chyba nie ma znaczenia za dużego. To drzewo jest smutne. Co teraz mogę w niej zrobić? Oh, fuck. Divine, okej. Flutter, okej. Rope, liny nie potrzebuję. Papyrusy, papy... O, jakie fajne kamienie. Magic, it's magic. Oh, fuck. Akurat mam na to... O, ale to by było genialne, ale nie, nie, innym razem. Na razie potrzebuję chest. Co jest chest? Potrzebuję deski, tak? Deski. Jak zrobić deski? Yy... Yy, czekaj, potrzebuję dokładnie, bo chyba deski widziałem wcześniej, tak? Yy, boards, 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 o. Boards. Czyli mogę robić już boardsy. To wypadałoby teraz robić chesty. O fuck, urosło drzewo. Fajnie. Dobra, ale tu skończę odcinek. Serdecznie dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnego odcinka i mam nadzieję, że napiszecie mi, co mam robić i co mam zrobić, jak mam to zrobić. Jeszcze raz dzięki. Do usłyszenia. Hej.